No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dobra, słuchajcie, plan jest taki, jest jedna łódka, druga łódka, jedna łódka zostaje na wodzie, bo jest, ta jest cięższa, ale szybsza. A, my, a ja jutro mam zamiar popłynąć gdzieś razem z piwem. <laughs> Nie no, żartuję. To jutro będziemy jeszcze pływać, a ta, kapitan Piotrek zostaje, zostaje, yy, ją wciągamy na ląd. Ona jest lżejsza w ogóle, nie? Ale słuchajcie, fajnie, bo tak, jak co zauważyłem, diesel to jest taki fajny, spokojny, on będzie sobie pykał litr na dwie godziny, dopłyniesz nią wszędzie. Ta, jak chcesz, wiesz, szybko dopłynąć, zapierdziela, szybkie obroty, śruby i zdecydowanie jest szybsza od diesla. No ale mówię, tutaj będzie dużo drożej, bo gazolina, bo benzyna na dieslu jest dużo taniej. Także słuchajcie, teraz ta łódka zostaje na wodzie, tutaj na tej mieliźnie i będzie zamontowana na dwa, dwa ankor, czyli na kotwicę. Na dwie kotwice ona tu zostaje, żeby jutro tego nie nosić i tak dalej. Powiem wam tak, na pewno ten trapal trzeba jeszcze jednego zrobić, jeszcze jeden daszek tutaj, bo... Ale zresztą nie wiem, bo jak oni zarzucają sieci, to nie wiem jeszcze, czy to będzie potrzebne, czy nie. Ale na pewno tutaj, na tej drugiej łódce, będziemy robić e, duży trapal, tak żeby to już się sprawdza, ta siatka się sprawdza, ale i tak trzeba zrobić troszkę, troszkę więcej. Słuchajcie, kochani, no oblecie, oblecieliśmy, o, opłynęliśmy te łódki, opłynęliśmy te łódki, skończyło się, fajnie było, zabrałem tutaj Filipińczyków, w sumie było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście osób i dwoje dzieci. Także daliśmy radę na tych łódkach, słuchajcie, także do takich e, turystycznych ta się nadaje idealnie. Ta się nadaje idealnie, to jest spokojna łódka o wysokiej wyporności i można spokojnie sześć, siedem, osiem osób popłynąć. Ja tak myślę, że wiecie, dwoje dzieci, dwoje dorosłych, może ktoś jeszcze, kapitan i, i, i ten. Pomysł jest jeszcze taki, jeżeli wcześniej e, będziecie chcieli e, jakby jakieś jedzenie czy coś pole, polecieć na Lamanok, to będzie, ja zrobię taką stronę, że będziecie mogli sobie zamówić, e, co będziecie chcieli jeść na takiej łódce. Będę, będą maski, będą e, te płetwy, będą rurki. Tu są miejsca, gdzie ja już wiem, gdzie można ponurkować, snurkować, zobaczyć sobie rybki jak w akwarium, zjeść sobie porządnie i potem szczęśliwi spokojnie wrócić. Zamówione już są kapoki, takie fajne na zipery, na, na te, na zamki, na zamki, nie na te kliki, na zamki, tak żeby każdy czuł się bezpiecznie, żeby wszystko było ok. Kapitan jest sprawdzony, także jeden, drugi na jednej łódce, na drugiej łódce. Kapitan jest sprawdzony, także wszystko tutaj działa. Kochani, bardzo wam dziękuję, dzięki za dzisiaj, także trzymajcie się.
Wyspiarskie przygody, proszę o subskrypcję, proszę o lajki, a jeżeli jeszcze kawką mnie wesprzecie, to ja się odwdzięczę łódką, dobrym jedzeniem i na pewno pomocą. A jeszcze jeden temat muszę wam powiedzieć. Jak będziecie mieli ochotę przylecieć na Filipiny, nie wiecie jak, nie wiecie jak zamówić bilety tanie, czy cokolwiek innego, napiszcie do mnie. Ja wam pomogę, ja nie, ja nie chcę za to pieniędzy. Weźcie ode mnie łódkę na jakiś czas, weźcie, wypożyczcie ode mnie e, skutery. Ja nic od was nie potrzebuję. Odbiorę was z lotniska z Panglao, kupię wam bilety jak potrzebujecie. Najlepiej z Berlina, czy tam z Wrocławia, czy z, gdzie tam będziecie, z Warszawy. Jeżeli to znajdziecie e, sami, no to sami sobie przyjeżdżajcie. Jeżeli nie znajdziecie sami, to po prostu ja wam mogę to pomóc. Odbiorę z lotniska tutaj na Panglao, powiem jak w Manili się przesiąść, albo w Cebu. W Cebu to już w ogóle śmieszna sprawa, sto, me, sto metrów do przejścia. No i co? No i tutaj, jeżeli chodzi o ten raj, gdzie ja jestem teraz, to jest tylko, słuchajcie, trzy godziny drogi, ale tutaj już nie, nie macie tego, tego, tego takiego, wiecie, turystycznego miejsca. Tu jest bardzo naturalnie, są wszyscy przyjaźni, są łódki do wynajęcia ode mnie, także wszystko jest gotowe, kochani. Będą skutery, będą kaski, kaski będą zawsze czyste, zawsze y, będą dwa komplety te, tych środków kasku, będzie zawsze jeden wyprany, tak żeby po nikim nikt nie jeździł, zawsze będzie czysto, bezpieczne, ubezpieczenie będzie zrobione, także słuchajcie, robimy coś więcej niż każdy. Kapitan Piotrek, robimy flotę, flota dwóch łódek. Chcecie na rybkę? Proszę bardzo. Ja nie muszę łowić siecią, ale możecie spinningi, za jakie zorganizuję, te, te kusze, jak macie ochotę, jak chcecie zobaczyć, spróbować, zobaczyć żółwie, akwarium, no mówię, no rybki jak w akwarium, czy po prostu popłynąć sobie z dziećmi na Lamanok wyspę, zobaczyć, tam są starożytne takie jaskinie, gdzie są malodwidła jeszcze z tysięcy lat. Także słuchajcie, blok reklamowy, Piotruś, łapki w górę, subskrypcje i no mówię, jak macie ochotę kawkę postawić, dzięki wielkie. Adios!
Emocji co niemiara. Powiem wam, jedna łódka to jest co robić, ale dwie łódki to już jest naprawdę co robić. Idę teraz do tej jednej, bo ona zostaje na wodzie. Tu stoi, tu stoi. Wróciliśmy, popływaliśmy, zabawa jest na sto dwa. Wszystko jest perfekto, technologia. Wszystko jest perfekto, pięknie pływają. E, benzyna jest szybsza od diesla, to od razu mówię, jakbyście się pytali. A ja jeszcze tutaj zrobimy taki numer, że łódka stoi na dwóch kotwicach, także jej nic nie będzie. A ja tutaj do niej, tylko nie mówcie nikomu, nie mówcie nikomu. Zakładam AirTaga do niej. Jakby ktoś podpierniczył, ja tam mam takie sekretne miejsce. Jakby ktoś podpierniczył, to ja na telefonie to mam. Słuchajcie, materiału mam w cholerę. I trzysta sześćdziesiąt, i kamery jedna, druga, trzecia, czwarta nawet. Dwa telefony jeszcze. Materiału mam bardzo dużo. Ja wiem, że wy wszyscy czekacie, jest dzisiaj niedziela i tak dalej. Obrócę was. Jest dzisiaj niedziela i tak dalej. No idziemy do tej łódki niebieskiej. Ta łódka niebieska generalnie będzie cały czas na wodzie. I do łowienia, i do... I do czego? No i do takich przejażdżek i tak dalej. Tamta czerwona będzie dla, dla gości, którzy będą chcieli mnie odwiedzić. Bo tamten dieselek to nie jest, że tak, że on jest wolny. Tylko nie ma potrzeby tak zapierdzielania jak ten. Tu widzicie jest ankor, czyli moja kotwica. Jedna. Jedna kotwica. I na dwóch kotwicach jest przyczepiona moja łódka, także ona bez problemu sobie tutaj wytrzyma. Słuchajcie, te łódki są ciężkie, nie? Nie, to nie ma o czym mówić. Osiem osób to nieśliśmy i każda, ja myślę, że waży tak koło czterystu kilo, nie? trzysta czterysta kilo waży ta łódka. Także to nie przelewki, a żeby sobie zrobić krzywdę, ja zawsze tu mówię im, że to wiecie, safety first, bezpiecze-, bezpieczeństwo najważniejsze. Także słuchajcie, łódka, o tutaj ta niebieska u mnie stoi. Luków bagażowych mam tu od groma. Jeden, drugi, na lodówki, nie na lodówki, co tam trzeba. I ja sobie tu tego AirTaga gdzieś schowam, ale nie powiem wam gdzie. I sobie będziemy, sobie będziemy, no sobie będziemy, będziemy wiedzieli, gdzie ona jest. Czy ktoś ją zarąbie, czy jej nie zarąbie. No ale generalnie ta zapierdziela jak, jak Messerschmitt. Także jak ktoś ma ochotę Czy wiecie, wy się znacie lepiej. Powiedz, napiszcie mi ten, kto się zna tutaj, żeby coś złowić, że jakiś sprzęt kupić, już nie mówię o jakichś najwyższych high-techów klasy i tak dalej, i tak dalej, ale jakiś sprzęt kupić, żebyście sobie nie przyjeżdżali tu z wędkami, ze swoim sprzętem, żebyście mieli swój sprzęt, wiecie, na tuńczyka czy na coś, to po prostu powiedzcie, bo generalnie ta łódka będzie łowiła na sieć, ale jak będzie miał ktoś, wiesz, ochotę złowić jakiegoś marlina, jakiegoś tuńczyka porządnego i tak dalej i potrzebuje bardzo szybką, bo jest bardzo szybką łódkę, no to Piotruś taką ma. Zapraszam, zapraszam. Nie ukrywam, jestem zmęczony jak pies Pluto, nie? Normalnie ta woda, bo jeszcze byliśmy, tam się kąpaliśmy. W sumie na dwóch łódkach było siedemnaście osób. Ja chciałem sprawdzić jeszcze, jak te łódki sprawują się z ludźmi przy pełnej, przy pełnym obciążeniu. Z pełną premedytacją zaprosiłem wszystkich, żeby, żeby pokazać im, pokazać mi im, żebym ja poczuł, jak to wygląda, jak tym się pływa, jak ten, żeby ten kapitan, który tam płynął, żeby, żebym ja zobaczył, jakie to są, jakie, jakie manewry się wy, wy, wykonuje i tak dalej, i tak dalej. No generalnie, słuchajcie, na Filipinach tutaj no nie trzeba mieć żadnych papierów na takie łodzie i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy opłacić podatek od łodzi. Generalnie Pra-, kraj wyspiarski i pewnie, wiecie, government, czyli rząd, wychodzi z założenia, że każdy wie, jak się pływa łódką i każdy wie, jak to zrobić. Słuchajcie, kochani, dzisiaj wrzucam wam drona. Przepras-, przepraszam was, że nie zmontuję całego filmu, że będziemy go podzie-, że musimy go podzielić, ale po prostu ja nie dam rady. Ja po prostu, jest zachód słońca, a ja jestem tak zmęczony, spać mi się chce. O Jezu, masakra. Także kochani, serdecznie was, wam dziękuję. Jutro obiecuję, od rana się budzę i zasuwam przy filmie tym pełno, pełnometrażowym, a dzisiaj popatrzcie sobie, jak to wyglądało z drona. Puszczam wam fajną muzykę, także obie łodzi, armator Piotrek, kapitan Piotrek S. Także działamy. Dziękuję wam serdecznie za wszystkie miłe komentarze, za wszystkie polubienia. Bardzo, bardzo e, proszę, jeśli, jeśli macie ochotę wesprzeć mnie na tam Buy Coffee tu. E, czy macie ochotę przyjechać tutaj na Filipiny, no to serdecznie zapraszam. Na pewno pomogę, na pewno odbiorę, na pewno, na pewno, na pewno wszystko będzie dobrze, będzie bezpiecznie. Także kapoki już są zamówione. E, no co jeszcze, kapoki są zamówione. No cała reszta będzie, no także i kapitan będzie taki, że tu od piątego roku życia pływa. Także słuchajcie, życie, no zobaczymy, co będzie. Lepiej robić coś niż siedzieć na dupie. Ja wiem, że ja się powtarzam z tym siedzeniem na dupie. Trzymajcie się. Serwus. Adios. Czuwaj. Wyspiarskie przygody. Zawsze.